Ręce popychają. Czesław się potyka, ląduje na scenie. Śpiewaj, teraz! Tysiąc osób patrzy, on nie ma wyboru. Kalisz, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi rok. Może jesień, może lato, data nie ma znaczenia. Liczy się to, dwudziestotrzyletniego chłopaka właśnie wepchnięto na scenę, nigdy wcześniej nie śpiewał solo, ale za trzy minuty cała Polska będzie znać jego imię. Trzy minuty później tysiąc ludzi stoi, krzyczy, płacze. Czesław nie może uwierzyć. Publiczność oszalała. Jak to się stało? Co zrobił? Wróćmy do początku. Kalisz, miasto na zachodzie Polski, gdzie życie toczyło się spokojnie. Ale tego wieczoru w lokalnym klubie muzycznym działo się coś specjalnego. Niebiesko-czarni, jeden z najbardziej obiecujących zespołów rockowych w kraju, mieli zagrać koncert. Tysiąc osób kupiło bilety. Młodzi ludzie, którzy pragnęli czegoś nowego, czegoś głośniejszego, czegoś, co wyrwałoby ich z szarości codzienności. Backstage Franciszek Walicki, menedżer zespołu, chodził nerwowo. Za piętnaście minut koncert, wszystko było gotowe. Oprócz jednego problemu. Bernard Dornowski, główny wokalista, który miał zaśpiewać finałową piosenkę Co powiedziałem, nie przyjechał. Jego samochód zepsuł się gdzieś pomiędzy Warszawą a Kaliszem. Co robimy? Zapytał jeden z muzyków. Nie wiem, przyznał Walicki. Bez finału koncert nie ma sensu. A potem jego wzrok padł na młodego chłopaka siedzącego w kącie. Czesław Niemen, dwadzieścia trzy lata. Grał na perkusji i gitarze, czasami nucił w tle, ale nigdy, absolutnie nigdy nie śpiewał solo. Ty, wskazał Walicki. Znasz, co powiedziałem? Czesław podniósł głowę zaskoczony. Ja? Tak, ale ja nie śpiewam solo. Nigdy nie. Teraz będziesz. Jeśli kiedykolwiek musiałeś zrobić coś, czego się bałeś, zostaw like, bo ta historia przypomni ci, że czasem jesteśmy silniejsi niż myślimy. I subskrybuj, bo co tydzień opowiadamy prawdziwe historie o odwadze, która zmieniła wszystko. Przez całe swoje życie Czesław był nieśmiały. Jako dziecko w Wasiliszkach rzadko się odzywał. W szkole siedział z tyłu klasy. Kiedy nauczyciele pytali, odpowiadał tak cicho, że ledwo go słyszeli. Muzyka była jego ucieczką, ale zawsze z tyłu, zawsze w cieniu, nigdy na pierwszym planie. Nie mogę, powtórzył Czesław. Ludzie będą oczekiwać kogoś jak Bernard, ja nie jestem. Nie masz wyboru, przerwał Walicki. Jego ton był ostry. Odwołamy koncert albo ty śpiewasz. Wybieraj.
Czesław spojrzał na innych muzyków. Wszyscy patrzyli na niego z mieszaniną nadziei i desperacji. Ten koncert był ważny dla zespołu. Jeśli pójdzie dobrze, mogą dostać więcej rezerwacji. Jeśli nie... Dobrze, wyszeptał Czesław. Spróbuję. Koncert zaczął się. Zespół grał jeden utwór za drugim. Publiczność tańczyła, klaszczała, śpiewała, ale wszyscy czekali na finał. Na Co powiedziałem, cover słynnego hitu Raya Charlesa. Backstage Czesław siedział z zamkniętymi oczami, powtarzając słowa w głowie. Co powiedziałem? Co powiedziałem? Jego ręce drżały. Serce biło tak mocno, że był pewien, że wszyscy to słyszą. Jesteś gotowy? Zapytał Walicki, kładąc rękę na ramieniu Czesława. Nie. Świetnie. Wchodzisz za dwie minuty. Gdy nadszedł czas na finał, Czesław wstał. Jego nogi były jak drewno. Podszedł do krawędzi sceny, patrząc na tysiąc twarzy czekających w ciemności. Ale nie mógł się ruszyć. Strach go sparaliżował. Nie mogę, wyszeptał. Walicki stał za nim i zrobił coś, co zostało zapamiętane w polskiej historii rocka. Popchnął go, dosłownie, dwie ręce na plecach Czesława i pchnął. Czesław potknął się, wszedł na scenę. Reflektor oświetlił go. Tysiąc osób patrzyło. Był sam. Nie było ucieczki. Zespół zaczął grać intro What Did I Say? Gitara basowa, perkusja, klawiatury. Rytm budował się, budował, a Czesław stał nieruchomo, trzymając mikrofon, niezdolny do ruchu. Śpiewaj! Krzyknął ktoś z zespołu. I wtedy Czesław otworzył usta. Pierwsza nuta wyszła słabo, niepewnie, ale wyszła. Druga nuta była mocniejsza, trzecia jeszcze mocniejsza. I nagle coś się zmieniło w Czesławie. Strach, który go paraliżował przez całe życie, zaczął topnieć. Został zastąpiony czymś innym, czymś dzikim i pierwotnym. Jego głos wyrwał się. Nie był to kontrolowany, szkolony głos zawodowego piosenkarza. Był to krzyk kogoś, kto całe życie był cicho i teraz po raz pierwszy mógł być głośny. Co powiedziałem?
Publiczność zamarła. Ten głos był inny, surowy, pełen mocy. Czesław zaczął się poruszać. Jego ciało reagowało na muzykę instynktownie. Nie myślał o krokach, nie myślał o tym, jak wygląda, po prostu czuł. I publiczność to wyczuła. Czesław śpiewał jak opętany. Każda nuta była wypuszczana z całą siłą jego duszy. To nie było wykonanie, to było wyzwolenie. Publiczność zaczęła reagować. Najpierw kilka osób zaczęło klaskać w rytm, potem więcej. W minutę cała sala klaskała, krzyczała, tańczyła. Członkowie zespołu patrzyli na siebie w szoku. Co się dzieje? Wymienili spojrzenia. Ten nieśmiały chłopak, który nigdy nie śpiewał solo, właśnie podpalał scenę. Walicki stał z boku, z szeroko otwartymi ustami. Mój Boże, wyszeptał, on ma to. Kiedy Czesław dotarł do kulminacyjnego momentu piosenki, jego głos wzniósł się wysoko, mocno, bez wysiłku. Tysiąc osób krzyczało razem z nim. I gdy ostatnia nuta zabrzmiała, sala eksplodowała. Oklaski były ogłuszające. Ludzie wstali, krzyczeli jego imię, chociaż większość nie wiedziała, jak się nazywa. Jeszcze raz, jeszcze raz! Czesław stał na scenie oszołomiony. Nie mógł uwierzyć w to, co właśnie się stało. Przez całe życie bał się być zauważonym, a teraz tysiąc osób nie mogło oderwać od niego wzroku. Zszedł ze sceny wciąż w szoku. Walicki podbiegł do niego, chwycił go za ramiona. Wiesz, co właśnie zrobiłeś? Zapytał, śmiejąc się. Właśnie zostałeś gwiazdą. Ja... ja nie wiem, co się stało, wyjąkał Czesław. Po prostu śpiewałem. Nie, ty eksplodowałeś i wszyscy to widzieli. Tej nocy Czesław nie spał. Leżał w swoim tandetnym pokoju hotelowym, patrząc w sufit, odtwarzając koncert w głowie. Przez dwadzieścia trzy lata żył w cieniu. Bał się własnego głosu, własnej mocy. Ale tej nocy, gdy został zmuszony na scenę, odkrył prawdę. Głos, który myślał, że go nie ma, był tam cały czas. Po prostu czekał na moment, by zostać wypuszczony. Koncert w Kaliszu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku stał się legendą. Ludzie, którzy tam byli, opowiadali tę historię przez dziesięciolecia.
Byłem tam, gdy Niemen śpiewał po raz pierwszy solo. Franciszek Walicki, człowiek, który popchnął Czesława na scenę, zawsze twierdził, że to była najlepsza decyzja, jaką kiedykolwiek podjął. Wiedziałem, że ma to w sobie. Po prostu potrzebował małego popychania. Dosłownie. Po Kaliszu wszystko się zmieniło. Czesław nie był już perkusistą z tyłu. Był wokalistą, gwiazdą. W ciągu roku nagrał swoje pierwsze solo piosenki. W ciągu dwóch lat Dziwny jest ten świat zmieniło polską muzykę na zawsze. Ale zawsze wracał do tej nocy w Kaliszu, do momentu, gdy został zmuszony do zrobienia tego, czego najbardziej się bał. Strach jest kłamcą, powiedział w wywiadzie lata później. Mówi ci, że nie możesz, że nie jesteś wystarczająco dobry. Ale prawda jest taka, czasem jesteś silniejszy niż myślisz. Po prostu potrzebujesz momentu, który cię zmusi do odkrycia tej siły. Dla mnie tym momentem było pchnięcie na scenę. Dosłownie. Ta historia przypomina nam coś ważnego. Czasem najbardziej przerażające momenty w naszym życiu prowadzą do największych przełomów. Czasem musimy być zmuszeni do zrobienia czegoś, czego się boimy, żeby odkryć, kim naprawdę jesteśmy. Czesław Niemen myślał, że nie może śpiewać solo. Polska dowiedziała się inaczej i wszystko, czego potrzeba, to jeden pchnięcie. Jedna chwila odwagi, jedna szansa, reszta to historia.